Cześć, siemanko, z tej strony Szmicior Papicior.
O, dobra.
W dzisiejszym odcinku zagramy sobie z JureXem w Rivals. Już jesteśmy podczas pojedynku, żeby nie marnować zbyt dużo czasu. Na początku.
Mhm. Dobra, ja zabieram.
Ej, ale wiesz co, ja chciałem, żeby mi dropło coś do tych pistoletów energetycznych.
Zabiorę sobie w sumie.
No bo ja tego Uzi praktycznie w ogóle nie używam.
No.
Albo do snajperki, o. Czy do...
Ja akurat używam Uzi. Prawie zawsze.
Dobra. Co to jest za wymiana zdań u ciebie? A może sobie Uzi wezmę?
No, ona jest dobra. Ej, ja w ogóle odkryłem sobie, że wiesz, jak pod F na katanie masz, wiesz, że bijesz, nie?
No.
Jak klikniesz F i tak bardzo szybko będziesz spamić w lewy przycisk myszy, to możesz tak szybko sobie patrz.
Mhm. Nie patrzę.
Jakby, jak klikniesz F i od razu prawy, to wiesz, od razu ci się włącza odbijanie. I to jest takie fajne, bo jak klika, bo to jest szybsze niż jak klikniesz C niż jak klikniesz katanę, czyli trójkę i wtedy dopiero. Albo scrollem.
Ej, bo...
Po prostu. Czekaj, patrz.
No ja wiem, no bo my kiedyś tego używaliśmy, ale my o tym zapomnieliśmy.
Kurde. Siema.
Trzeba zabić, musimy wygrać, wiesz czemu? Bo oni mają 14 wygranych pod rząd i 12 wygranych pod rząd.
Nie mogę go trafić.
A jak przegrają, to wstyd będzie.
<laughs> Nie mogę go trafić. Nie mogłem go trafić.
Słyszę!
Wiem.
To nie musisz... Ej, ale katana odbija kuszę, czy nie?
A, nie odbija takich jakby pocisków. Ona odbija jedynie jakby pociski, jak to powiedzieć? No pociski. Pociski. Na przykład jakieś strzały albo kulki od tego, od te kulki od procy też nie odbija.
No ale jak mówisz, że...
No czyli wiesz, o co chodzi. Takie nie pociski, jakby te strzały nie.
Powiedziałeś, że odbija strzały.
No nie, nie. Tylko pociski odbija.
ZW? <laughs> Przecież na czas to ja wygram, bo ja mu Mołotowa pod nogi wsadziłem.
Co ten ziomek robi? Niech wejdzie tu. Wiedziałem. Aha, jeszcze zginął? Włączamy pociski z samonaprowadzaniem aktywnym.
Albo ma kuszę. No tak.
A ten drugi agent co ma?
Też kuszę.
Aha, no kurde. Jak tu wygrać?
Sobie w sumie zabiorę tarczę same.
Jak tu wygrać? Mam plan. Lecę na...
Zlagowało mi. Znaczy... No dobra. Aha, no zlagowało mi, od razu oberwałem.
Kurde! No bo on gra, on ma auto-aima. Oni mają dużo. On ma całe, a drugi ma, nie wiem, tak. Strzeliłem mu 45. Zera! On przeszedł!
O kurczę. Za późno.
Mówię, że przeszedł, a ty...
Nie, ja klikłem, ale...
Nie, bo ty i później klikłeś.
No ale bo mi myszka nie działa czasami. Nie wiem, zabiorę sobie to. Zabiorę sobie to i to. I to.
On tu jest.
Ja mam lagi.
Użyj! Czemu nie użyłeś?
No ja to klikałem, ale ja mam lagi. Ja mam 1000 pingu, Michał.
No. Kurde, no, bo... Ty za późno tego używasz.
No bo ja mam lag... No wow, jak mam 2000 pingu akurat. To...
Też idę tam to teraz podłożyć i... Ała.
Ja robię tak, że się im pokazuję, żeby wiedzieli, gdzie jestem. I oni tu wchodzą. I potem nie trafiam, bo nie trafiam. I oczywiście trafiamy każdym pociskiem, nawet jak jestem z tyłu niego.
Aha!
Trudno. Na początku pierwsze dwie rundy dobrze poszły. Bo jakbyś nie miał lagów ani pingu takiego wysokiego, to byśmy wygrali. Byśmy mieli już 2 na plus na pewno. Jesteś? No jest.
No jestem.
No to czemu nie wybierałeś mapy?
No to mów mi następnym razem, że jest wybieranie mapy.
A to ciebie nie było?
No byłem, a znaczy, ale nie.
Okej.
Robloxa, YouTube'a oglądałem, bo mi się nie chciało czekać. Oglądam ogólnie 4-godzinny odcinek, jestem na pierwszej godzinie, więc mnie nożem zabił.
No aha! Jak? Jak niby?
Ale co? No właśnie nie wiem, oni z nożami mnie jakoś...
No Juras, wysadziłeś mi.
No nie, oni tu flarę rzucili. Ja w ogóle po tym strzeliłem.
No nie, no skill. Bratek, co gra z RPG. <laughs> No właśnie, Juras, no skill, no skill. <laughs>
No wiem, ale mnie to nie obchodzi.
A tu jednak nie, to jednak nie no skill, to jednak nie no skill.
Czy jakby oni grają na RPG. Czemu ja nie mogę? Ja gram jedynie, bo oni grali.
No a jak? To też będę grał na RPG, zobaczymy za chwilę, kto wygra. Takie mądralki są. Bo to tak jest. Ty nie chcesz być taki, ale oni tacy są, to co, ty masz nagle być inny? No nie, też taki będziesz w takim razie. Oni mogą tacy być, to ty też taki będziesz.
Już.
No, dobrze. Ja sobie wezmę co innego. Ja sobie wezmę snajperkę. Wezmę sobie to.
Jeden typek tam stał. Czemu on tam stoi? Tylko strzeliłem. No i te flary są najgorsze, bo obydwaj z nich chyba mają flary. O, jeden jest AFK.
Dostał. Aha, on ma ten skin.
Ale łatwo. Znaczy jakby no, jeden z nich jest AFK, no dobra. Chyba, że już nie.
Co z noża? Aha, bo on ma tyle skinów.
Nara. Dedasz. No, o i! Okej. Nie będę mówić. Uff, znowu nożem jakimś cudem.
Teraz drugi nagle gra. No jak on mi...
No a no, nie, nie, dobra. Te flary biją, ja nie wiedziałem, że flary biją, że jakby jak ona jest na dole i podskoczysz nad nią, to one biją.
Co? Nie biją nigdy.
No to jak to mnie zabiło? Ja nie wiem wreszcie. No te flary, jak oni rzucają, obydwaj z nich mają te dwie flary. To jest takie... Dawaj zabierzmy flary. Po tej rundzie obydwaj.
Gdzie on jest? Co? Nie, ja se przyspamię, ja se przyspamię.
Ja zabieram flarę. Ja zabieram flarę. I patrz, tam przestrzelimy i tutaj.
No. Spamer. Co oni tak spamią?
Ja mam lagi.
Ja mam 300 pingu, to mało.
No ja mam nie, 500. Chociaż jeszcze niedawno miałem 1000.
Co mi tak dużo bije? On dostał stówę.
GG. Długa gra to była.
Mhm. No wiem.
Dużo stresu. Ej, bo jak odbierasz te nagrody z tego właśnie pakietu, to tam masz... Miałem ostatnio level 6-7. To jest na odcinku z Ogorkiem chyba.
<laughs>
Level 6-7. To. Doski.
Nie. No w sumie.
Doski to jest...
Znaczy tylko, że problem jest taki, że zgaduję, że obydwaj... No ale zgaduję, że obydwaj snajperki i auto-aimy mają, nie?
Obydwaj to my mamy katany. Co, zgasiłem cię?
No.
<laughs>
Nie, nie zgasiłeś mnie.
A powiedziałeś no.
No powiedziałem no. No, że? No, no mamy.
Kusza, kurka wodna.
No właśnie.
No jeszcze lepiej tej. Przychodzi mi i będzie spamił.
Kusza i tego. Kusza i...
I rozpylacz.
Snajperka i moje lagi, i moje ukochane lagi.
No kurde. Weź tego z kuszą, to ja wezmę tą ze snajperką. Na aperolka.
No ja mam kuszę.
Ma mojitko ich.
Ja zabrałem se kuszę.
Zrobimy ich na technikę mojitko.
Tylko że oni mają auto aim.
Ja też mam.
O, dobrze.
Też mam to aima, wiesz?
I zawsze jedna z taktyk, która działa, to że jeżeli przeciwnik ma jakąś broń i ty zabierzesz tą samą broń, zazwyczaj ja wygrywam. Znaczy, jak ja gram se i ktoś ma jakąś broń, która mnie denerwuje i zabiorę tą samą broń, co ta osoba, to zawsze wygrywam prawie.
Ja wejdę, ja wchodzę.
Dach.
Co? Nie no. No i aha, ej, ale to jest taki spamer, jest taka... Nie powiem kto, bo mnie zbanują. Na py coś, na py mogę powiedzieć, co to jest.
A, no. Racja, racja.
Takie miękkie wręcz.
Ja bez celowania, ale <laughs> ja bez celowania w nich strzelam.
Ej, ja robię takie coś, że ja Oj, dednie, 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 on wypadł poza mapę! Wypadł poza mapę! Wypadł poza mapę, on se tak wszedł. Patrz, on tutaj był, jakoś tak wybombił się.
No, mhm.
Był poza mapą i nie zdążył wejść.
Ja nie wiem, ja umiem bez celowania.
Aha, no. Ja stąd uciekam.
Gdzie on jest?
Nie wiem, o, tam. On się na mnie skupił jak coś, dobra.
Wysadziłem go. Ja pity.
On tak na mnie patrzy, takie, dobra, niech se patrzy, to ty go zabijesz raz.
Nie, ja nawet w niego nie strzelałem, bo ja sobie, wiesz, strzelałem.
Oj.
Spoko.
No wchodzi do środka? Nie. Dawaj go z tych. Uważaj, bo on jest tam jeden.
Ja zginę, ale... No wiem, bo to jest jakiś... Jak to jest jakiś... No nie powiem kto, bo nie mogę. Nie prawa autor, bo to prawa autorskie. Ale oni są...
No, przecież jak? Gdzie był ten z kuszą? Gdzie? Aha, tam, okej.
A to nie był ten z kuszą. Aha! Z kuszą cię zabił.
No, tam z kuszą. Bo mnie obił tamten stówę.
Trzeba zrobić im technikę mojitko, zawsze działa.
Ja patrz, ja tak stoję. Stoję ze starszą i strzelają, bo mają auto aima i będą strzelać, bo wystarczy, że kamerą na mnie najadą. Tam jest jeden, jak coś. A jednak nie. Mam lagi, więc ci nie pomogę. Tu jest tu, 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 tu. Tam gdzieś był. Dobra, idę pomóc.
Siema.
Trafiłem. Ja.
No wiem, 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 ale ja go tak to byś musiał jeszcze raz go strzelić, bo jedna bomba, dobra.
I co ty powiedziałeś, że ty na ostatnim odcinku powiedziałeś, że co? Że ja słaby jestem. Ziomuś.
Nie, że mówiłem, że jesteś słabszy niż przedtem. Że jesteś słabszy niż przedtem byłeś.
No właśnie. Dla mnie to jest wielka...
Bo przedtem to ciągle trafiałaś w... Bo mówię, no właśnie, ja mówiłem, że byłeś słabszy, nie mówiłem, że jesteś słaby, tylko mówiłem, że jesteś słabszy niż przedtem byłeś. Bo przedtem to trafiałeś za każdym razem w głowę prawie. A teraz to nie trafiasz prawie w ogóle.
Oczywiście. Ej! Weź.
No prawie, no powiedziałem prawie.
Trafiam. Teraz trafiam, bo chodzi o to, że ja po prostu jak nie trafiam, to po prostu mi się...
To jest...
Ja jestem rozluźniony. To nie jest... Jak ja jestem spięty, to nie trafię, to trafiam, a jak nie, jak mam luz, to po co mam trafiać? Oni są w dwójkę chodzą. To jest małżeństwo, są nad twoją głową.
To ja idę ich wybombić. No nie ma ich tu już.
Aha!
Bajka, mini majka.
Nie, wiesz co, nie, ja mam dość takich.
Ja nie wiem, ja mam lagi.
Stój tak i trzymaj.
Ja mam 3000, 4000, 4000 pingu mam. O, działa mi. Ja mam 2000 teraz pingu. No ale to nie ma sensu, jeżeli oni mają po jakieś mało pingu, ja mam 5000 pingu nagle.
A my słabi jesteśmy.
Znaczy nie. Ja miałem w tej rundzie 5000 pingu najwięcej.
Ej, mam kamień do odebrania. A gdzie jest 71 level? Bo mogę odebrać 71 level.
Ale co?
No, tym całym. Bo ja mam teraz ten kamień. Już odebrałem.
No to co?
To ender perełkę. <laughs>
No to odebrałeś, nie?
No.
No to masz problem.
Czemu mam problem?
No to masz problem, tak się taki Tomek, taki Tomek się tak nazywa, to masz problem.
Chyba chciałeś powiedzieć... No Tomasz, no. No wiem, o co mi chodziło, Tomasz. A nie to.
No.
A gdzie? Ej, ja nie mam tego kamienia. Ten kamień jest jako...
No bo musisz go odebrać.
No, odebrałem go.
Tak jest jak na przykład czasami jest tak, że jak długo nie grasz, bo on jest jako czwórka. I on jest jednoużytkowy chyba.
Co? On mnie plecami bije, ja pierdzielę.
Bo to auto aim.
Dobra.
Julian. To jest jakiś Julian.
Dobra, to ja sobie zabiorę to, co on w takim razie.
Ja sobie idę na dźwig.
I jeszcze katanę. I to. No ten drugi chyba też ma auto-aima.
Weź ich.
Ten drugi chyba też ma auto-aima ogólnie. Oni się widzą.
Nie, nie wiem, nie widzę.
Chyba. Nie wiem, ja nie żyję, bo oni w dwóch. Dobrze.
Trudno, poczekamy sobie.
No, masz, jak przycelujesz, to masz większy zoom. Posprawdzać łatwiej ci tak.
Ja widzę, wiesz, ja ślepy nie jestem.
No ja też widzę, nie? Ale w niektórych miejscach widać jedynie, może się ukrył tam, gdzie tylko widać jego piksele. O, wywaliło oko, dobra.
A, dlatego. Przecież to już wygrana.
Był niewidzialny raczej.
Przecież my wygramy.
No bo on, no, wygraliśmy już. No teraz nie musisz iść na hak, tylko tutaj zostań. O, dobra.
A, jej!
Ten drugi raczej wyszedł. Możliwe, że jednego wywaliłem.
Ten drugi wieczór.
No jednego, no ja mam 40, 44 level. A ty odebrałeś sobie to w broniach?
Aha, bo ja muszę iść teraz i bo to jest legendarna broń i ja muszę teraz kliknąć odblokuj darmowy.
No tak, no bo mówiłem ci, że to jest tak samo, jak po długim czasie nie grasz i dostajesz darmową broń, to musisz wejść w bronię i odebrać ją.
Ale fajnie.
Ja raz tak miałem i wtedy właśnie nie wiem, chyba właśnie tylko Gunblade'a odblokowałem.
To by było wszystko w dzisiejszym odcinku.
Mi się wydaje.